Zapraszamy na spektakl ZOO w wykonaniu klasy pierwszej.
Leniwiec nie lubi chodzić po ziemi. Dlaczego? Czy dlatego, że się leni? Myślę, że to pazurów jest wina, bo dawno ich brudas nie obcinał. Zdarzyła się pani żmija, że każdy z daleka mija. Nic dziwnego, skoro kąsa, więc się lepiej na mnie dąsa. Foka, jak sądzi się po wyglądzie, nieco niezdarna bywa na lądzie, lecz kiedy pływa, z dźwiękiem zachwyca, rusza się z gracją, jak baletnica.
Yeti, może ktoś mi powie, czy to zwierz, czy to człowiek. Ponoć żyje na tym świecie, lecz ukrywa się w Tybecie. Jeż ma igieł noc na grzbiecie, po co tyle nie zgadniecie, a odpowiedź jest dość prosta, Jerzy krawcem pragnie zostać.
Aligator paszczą kłapie, lecz na pewno mnie nie złapie. Mogę nawet go pogłaskać, bo on przecież jest z obrazka. Uśmiała się szara ropucha, serdecznie od ucha do ucha. Gdy rzekła jej żabka nieduża, na targ biegnę kupić arbuza.
Emu biega tam i z powrotem. Czemu nie fruwa? Bo jest nielotem. Przedziwny ptaszek ten nasz koleżka. Razem z rodzinką w Australii mieszka. Dokąd zwinny delfin płynie po bezkresnych wód głębinie, w berka bawi się z rybkami, jaki szybki, spójrzcie sami.
Szakal wył dziś nockę całą, jak to na szakala przystało. Aż rano lwica żal do niego miała, bo w nocy w ogóle nie spała. Pewna mała szara myszka niosła serek dla braciszka, lecz po drodze w kątku siadła i połowę sama zjadła.
Indyk piękne ma korale, a indyczka nie ma wcale. Ni korali, ni pierścionka nie dostała od małżonka.
Papuga Ara w porze obiadu wybrała się kiedyś do Kakadu. Zjadły orzeszki i pyszne mango, a potem razem ruszyły w tango.
Lis kapustę pogryzając, po ogródku skacze zając. Ma siekacze ostre, wielkie, by śruby i lukserkę.
Wilk na grzyby poszedł z koszem borowików. Znalazł osiem, zwęszył też niejedną kurkę, więc podzielił się z kapturkiem. Łabędź spotkał się z łabędziem. Idzie zima, co to będzie? Może gdy nadejdzie grudzień, jesienią dadzą dobrzy ludzie.
Lis się chwali rudą kitką, rzeczywiście ma niebrzydką. I powtarza wszystkim co dzień, rude kitki zawsze w modzie.
Po pastwisku chodzi źrebie, kopytkami w trawie grzebie. Narobiły mrówki krzyku.
Kiedy koń zje wiązkę siana, świetny humor ma od rana. Rży potrząsając śmiesznie grzywą. Minę bardzo ma szczęśliwą. Pewien mały rudy kotek bardzo chciał być ocelotem. Namalował sobie piegi i trenował co dzień biegi.
Uchatki, choć mają krągłości, są znane z wielkiej zręczności. Żonglować potrafią piłkami i klaskać zabawnie płetwami.
Któż to kąpie się w kałuży? Jakiś zwierz, strasznie duży. To ja, ryknął hipopotam. Służą mi kąpiele z błota.
Cyka, pan cykada, dnia każdego na Cykladach. Ponoć jego narzeczona jest tym szczerze zachwycona. Cyk, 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 cyk.
Ibis ma dziób długi, zakrzywiony.
Dziobal, dziobal.
Dziobal dokuczają mu wrony. On ma dziób dlatego taki, żeby z mułu mógł wyciągać robaki.
Gdy zima śniegiem zaczyna pruszyć, niedźwiedziom wcale nie marzną uszy. W cieplutkiej gawrze już mrużą oczy, będą zacnie spały do Wielkanocy. O i o i o, gdy osioł bywa czasem uparty, co osioł na to rycy, to żarty. I o. Jeśli pęczek marchewki dostanę, jestem uległy niczym baranek. I o, i o, i o.